Myślę, że
Temat braku miejsc w przedszkolach wraca co roku, ale tym razem na ogromną skalę. Do ełckich placówek nie dostało się około 400 dzieci. To 4 razy więcej niż w roku ubiegłym, gdy miejsc zabrakło dla setki. Najliczniej do przedszkoli rodzice zapisywali swoje 3-letnie pociechy. Ale to 5-latki ze względu na planowane przyspieszenie obowiązku szkolnego miały pierwszeństwo.
Jakąś grupę trzeba było, prawda, odrzucić. I ja sama się nie podjęłam tego zadania. Poprosiłam o pomoc rodziców. Była to taka komisja kwalifikacyjna, która po prostu przeanalizowała poszczególne właśnie osoby i według kryteriów, które są opisane i w ustawie o systemie oświaty, i w statucie przedszkola, po prostu została wybrana grupa dzieci na te wolne miejsca.
W przedszkolu Bajka na osiedlu Jeziorna zabrakło miejsc dla 70 maluchów. Budynek jest duży, ale jego część zajmuje szkoła, więc nie ma tu szans na utworzenie nowych oddziałów. Być może dodatkowy oddział powstanie w Ekoludkach. Tu nie będzie bawiła się prawie setka dzieci. Ogromne zainteresowanie było też żłobkiem. W Ełku działają dwie grupy dla najmłodszych dzieci, obie w Ekoludkach. Odrzucono 67 podań, czyli więcej niż teraz zapisanych jest dzieci do żłobka. Takiego oblężenia ełckie przedszkola jeszcze nie przeżywały.
Wzrasta świadomość rodziców, że jednak wychowanie przedszkolne, czy nawet już żłobkowe, bardzo dużo dzieciom daje, dzieci ładniej się rozwijają. Stąd też chyba takie duże zainteresowanie zarówno przedszkolem, jak i żłobkiem.
Rodzi się też coraz więcej dzieci. Ich rodzicami są osoby z drugiej połowy lat 80., też z wyżu demograficznego. I wszystko wskazuje na to, że sytuacja z brakiem miejsc w przedszkolach powtórzy się w najbliższych latach.
Od 2007 roku mamy zauważony wzrost urodzeń. Było to 1051 urodzeń, zarejestrowanych aktów urodzeń w Ełku. W 2008 roku mieliśmy 1124 urodzenia. W roku 2009 na dzień dzisiejszy mamy już sporządzonych 377 aktów urodzenia.
To o 10% więcej niż w analogicznym okresie roku ubiegłego. Jeśli taki wskaźnik zostanie utrzymany, to do końca roku przybędzie około 1200 młodych Ełczan, a gdy trochę podrosną, trzeba będzie znaleźć im miejsce w przedszkolu. To za kilka lat, a problem już dziś jest tak duży, że wiedzą o nim nawet osoby same nie posiadające jeszcze dziecka.
Słyszałam, że jest po prostu ciężko się dostać.
Zapotrzebowanie na miejsca zabawy i rozwoju małych dzieci wykorzystują nowo powstające prywatne przedszkola. Na razie jest jedno w Ełku i chociaż jest znacznie droższe od placówki miejskiej, to chętnych nie brakuje. A to dopiero początek.
Sądzę też, że ta sytuacja wyzwoli inicjatywę tworzenia niepublicznych przedszkoli w naszym mieście. Przypomnę, w tej chwili funkcjonuje jedno takie przedszkole, ale rozmowy z nami toczy jeszcze kilka osób, które też z takim zamiarem się noszą.
Gdyby wszystkie chętne dzieci miałyby zostać zapisane do przedszkoli, to obok obecnych 7 musiałyby powstać w mieście przynajmniej 3 kolejne takie placówki.